Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu, czyli Twojej dawce inspiracji do świadomego życia. Dzisiaj na tapetę bierzemy temat, który często budzi kontrowersje, a mianowicie pozytywne myślenie. Wielu osobom kojarzy się ono z udawaniem, że problemów nie ma i przymusowym uśmiechem i ignorowaniem trudności, prawda? Ale czy to jest prawdziwy optymizm? Absolutnie nie. Prawdziwy optymizm nie jest naiwnością, ale strategią. Świadomym wyborem perspektywy, która pozwala ci działać, zamiast się poddać. Posłuchaj, bo dziś pokażę Ci, jak kultywować ten aktywny, zdrowy optymizm i jak dostrzegać możliwości nawet wtedy, kiedy okoliczności nie sprzyjają. Więc zaczynamy. Optymizm realistyczny kontra naiwny. Najpierw musimy rozróżnić te dwa pojęcia. Optymizm naiwny, no, taki można powiedzieć toksyczny. To jest to, co słyszymy w stylu uśmiechnij się, będzie dobrze, gdy właśnie straciłeś pracę. To ignorowanie faktów, tłumienie negatywnych emocji i wiara, że samo myślenie magicznie zmieni twoją rzeczywistość. Taki optymizm bywa szkodliwy, bo prowadzi do bierności i braku przygotowania na ewentualne trudności. Optymizm realistyczny, czyli już ten zdrowy. To jest praktyka. To zdolność do patrzenia na trudną sytuację i mówienia: akceptuję fakt, że jest ciężko. Uznaję swoje negatywne emocje, jestem zły, smutny bądź rozczarowany, ale jednocześnie szukam, na co mam wpływ i jakie możliwości się z tego rodzą. Zdrowy optymizm widzi problem, czuje emocje, ale nie pozwala, by go sparaliżowało. Zamiast pytać, dlaczego mnie to spotkało, pyta, co mogę z tym zrobić. Praktyczne narzędzia do kultywowania optymizmu. Optymizm to nawyk mentalny, który można i trzeba trenować. Oto trzy proste ćwiczenia, które zmienią Twój wewnętrzny dialog. Pierwsze. Przepisywanie katastroficznych myśli. Kiedy dzieje się coś złego, na przykład nie dostajesz awansu, Twój mózg z natury skłonny do pesymizmu, mechanizm obronny oczywiście, automatycznie uruchamia katastroficzny dialog. Jestem beznadziejny. Nigdy mi się nie uda. To koniec. Zadanie. Złap tę myśl i przepisz ją na neutralną lub konstruktywną. Zamiast jestem beznadziejny, bo nie dostałem awansu, powiedz: tym razem nie dostałem awansu, czas dowiedzieć się, czego mi zabrakło i co muszę poprawić do następnej rekrutacji. Zauważasz tą różnicę? Nie negujesz porażki, ale zmieniasz ją w lekcję i plan działania.
2. Codzienne polowanie na pozytywy, czyli dziennik wdzięczności. To jest klasyka, ale działa. Chodzi o świadome przełamywanie naturalnej skłonności do skupiania się na negatywach. Przed snem zapisz 3 rzeczy, które się udały lub za które jesteś wdzięczny. Nie muszą być to wielkie rzeczy. Może to być smaczna kawa rano, miły komplement od kolegi czy koleżanki, że skończyłeś trudne zadanie przed deadline'em. Regularna praktyka nawet 5 minut uczy twój mózg dostrzegać sukcesów i zasobów, a nie tylko braków i problemów. W trudnych chwilach łatwiej będzie ci przypomnieć sobie, że nie jest aż wcale tak źle. Trzecie. Pytanie o kontrolowanie kontra akceptowanie. To narzędzie filozofii stoickiej. W obliczu kryzysu zadaj sobie te kluczowe pytania. Co w tej sytuacji jest pod moją kontrolą, a co nie? Nie masz kontroli nad na przykład tym, co inni o tobie myślą, globalną sytuację gospodarczą, czy klient odwoła spotkanie, czy będzie padać. To zaakceptuj. Masz pod kontrolą twoją reakcję na te wydarzenia, twoim wysiłkiem, twoim planem B, twoim nastawieniem, tym, ile dziś się nauczyłeś i na tym się skup. Przeniesienie uwagi z zamartwiania się na działanie to esencja realistycznego optymizmu. To jest właśnie to dostrzeganie możliwości. Ono zawsze są w obszarze twojej kontroli. Zapamiętaj. Optymizm to nie ślepa wiara. Optymizm to wiara w twoje zdolności do radzenia sobie z tym, co przyniesie życie. Bądź realistą. Uznaj trudności, ale bądź też optymistą. Szukaj rozwiązań i działaj. Przeprogramuj swoje myśli, pielęgnuj wdzięczność i skup się na tym, co zależy od ciebie. To jest twoja prawdziwa moc. Jeśli czujesz, że ten odcinek był dla ciebie wartościowy, udostępnij go proszę swoim bliskim, być może to im pomoże zmienić perspektywę. A ja z tego miejsca dziękuję Ci za Twój czas i za to, że rozwijasz się razem ze mną. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego.